Angelika Olszewska, witam serdecznie w programie Babskim Okiem. Naszymi dzisiejszymi gośćmi jest położna Eliza Leoniuk oraz Marta Chrostowska, mama dwójki dzieci, z czego jedne urodzono w domu narodzin, a drugie w domu.
Dzień dobry.
Tak.
No właśnie, naszym dzisiejszym tematem będą porody. Porody w zasadzie można by powiedzieć rodzenie w sposób, w sposób niekonwencjonalny, bo jakoś tak odeszliśmy od tych porodów naturalnych i teraz rodzenie w domu się wydaje czymś nienaturalnym. A tak naprawdę jest to mm, miejsce, w którym kobieta się czuje najswobodniej, prawda? Rodząc w domu.
Pewnie niektóre kobiety tak się czują, ja do nich należę. Myślę, że kobieta musi rodzić tam, gdzie czuje się bezpiecznie, a e, ponieważ są takie możliwości, aby bezpiecznie rodzić w domu, niektóre kobiety z pewnością wybiorą dom.
Ale ty za pierwszym razem nie zdecydowałaś się na poród w domu, tylko poród w domu narodzin. Dlaczego zdecydowałaś się akurat na te warunki? Wiele kobiet przeraża to, że jedyne, co słyszało o domu narodzin, to to, że tam się rodzi bez znieczulenia.
Aha. E, Ja pierwszy raz o domu narodzin usłyszałam od Elizy. Poznałyśmy się zresztą na imprezie po prostu u znajomych. Znajomy powiedział, wiesz co, mam dla ciebie położną. Ja mówię, jejku, po co mi położna? Przecież w szpitalu są położne i nie, nie, nie czułam jakiejś potrzeby, żeby położną e, e, znajdywać. E, A Eliza wspomniała mi wtedy pierwszy raz o domu narodzin, abym sobie o tym poczytała, czy, czy może się zastanawiałam nad tym, aby tam rodzić. I jakoś tak od słowa do słowa zainteresowała mnie tematem. Ja poszukałam trochę informacji. Zobaczyłam, że dom narodzin to takie miejsce, w którym mogłabym się czuć bezpiecznie, swobodnie i też było to dla mnie ważnym czynnikiem, że jest to poród refundowany przez Fundusz Zdrowia, więc nie muszę na jakąś prywatną opiekę łożyć. I zdecydowałam się wtedy właśnie na dom narodzin, ze względu na te fajne warunki, które mi się tam wydawały.
Elizo, ty jesteś położną, która pracuje tylko w domu narodzin?
Nie, pracuję i w domu narodzin, pracuję przy porodach w domu, ale pracuję też na normalnym bloku porodowym.
A czym się różni praca, tak z perspektywy położnej, od pracy właśnie w domu narodzin, od pracy na tym zwykłym oddziale położniczym, bo przecież to jest tak naprawdę jeden budynek, prawda? Szpital przy Żelaznej.
Tak, właściwie dom narodzin jest oddziałem Szpitala Świętej Zofii, natomiast jeżeli chodzi o pracę położnej, to oczywiście jest to trochę inny rodzaj pracy, dlatego że w domu narodzin to położna prowadzi porody naturalne i oczywiście dopóki poród nie wychodzi poza ramy fizjologii, jakby cała odpowiedzialność ciąży na niej, tak? Czyli jest to na pewno bardziej odpowiedzialna, ale też zdecydowanie bardziej samodzielna praca, w związku z tym też dająca dużo więcej satysfakcji.
Udało nam się zajrzeć nieco bliżej do domu narodzin i zobaczmy, co to tak naprawdę jest dom narodzin.
Decyzja o powstaniu Domu Narodzin dojrzewała w położnych pracujących w Szpitalu Świętej Zofii dość długo. Chciałyśmy postąpić krok dalej i zorganizować takie miejsce, w którym będziemy mogły w sposób samodzielny opiekować się kobietą rodzącą w przebiegu ciąży, porodu i połogu fizjologicznego. No i jak widać, udało nam się.
Dom narodzin przede wszystkim jest przeznaczony dla kobiet, które bardzo chciałyby urodzić we własnym domu, ale jednak gdzieś drzemie w nich obawa o bezpieczeństwo dziecka. Oczywiście jest to miejsce, gdzie kobieta może urodzić w sposób naturalny. Dom narodzin przede wszystkim daje możliwość aktywnego porodu. Nie jest w żaden sposób zmedykalizowany. Kobieta może rodzić we własnym tempie, przy obecności osoby towarzyszącej i nie tylko.
Jeśli chodzi o metody łagodzenia bólu porodowego, to stosujemy w obrębie Domu Narodzin tylko i wyłącznie naturalne metody łagodzenia bólu. Wśród nich możemy wyróżnić zastosowanie tensu, zastosowanie ciepłej imersji wodnej, różnego rodzaju masaże, zarówno ciepłe, jak i zimne. Każda kobieta, zanim zostanie przyjęta do domu narodzin, ma w obrębie izby przyjęć wykonywany zapis K T G. Jeżeli w przebiegu porodu położna rozpozna jakieś nieprawidłowości w pracy serca dziecka, istnieje możliwość wykonania dodatkowego zapisu K T G. Natomiast jeżeli on jest nieprawidłowy, jest to wskazanie do tego, aby znalazła się w obrębie standardowego bloku porodowego i żeby opieka nad kobietą i jej dzieckiem była sprawowana wspólnie z zespołem lekarskim. Także kobieta i jej dziecko w obrębie domu narodzin powinni czuć się bezpiecznie.
Elizo, czy ty jako położna, jeżeli ci się zdarza, że dzwoni do ciebie jakaś kobieta, mówi, że chciałaby z tobą rodzić, czy zdarza ci się, że namawiasz jakąś kobietę do porodu w domu narodzin?
E, hmm. Właściwie to trudno powiedzieć, że namawiam, ale moje pierwsze pytanie jest oczywiście też związane z tym, z miejscem, gdzie kobieta chciałaby rodzić, bo pytam ją, czy chciałaby pani rodzić na normalnym bloku porodowym, czy w domu narodzin. I bardzo często jest tak, że kobieta mówi, ojej, ja w ogóle się nie zastanawiałam nad tym, szczerze mówiąc, ale rozejrzę się, poczytam i dam pani znać. Także to jest jeszcze tak, że duża część kobiet po prostu nawet nie ma e, takiej świadomości, takiej wiedzy, że istnieje alternatywa domu narodzin, e, a jest duża i wciąż rosnąca na szczęście grupa kobiet, które chciałyby rodzić właśnie naturalnie, bez żadnych interwencji, bez znieczulenia, o dziwo. I ja zawsze na szkole rodzenia wtedy mówię do kobiet, które deklarują, że chciałyby urodzić bez znieczulenia, to w takim razie nie idźcie tam, gdzie je dają. I wtedy dom narodzin jest taką alternatywą dla kobiet, oczywiście w fizjologicznej, zdrowej ciąży.
A czy zdarza się na przykład, że podczas takiego porodu kobieta, która się zdecydowała na to, że chce rodzić bez znieczulenia, nagle wpada w jakąś panikę, że ona naprawdę potrzebuje tego znieczulenia i że trzeba coś zrobić koniecznie? Czy raczej są to kobiety już spokojne, zdecydowane na to, że rodzę naturalnie, bez żadnego znieczulenia i jest na to w pełni przygotowana psychicznie?
Ja myślę sobie, że kobieta jest tak skonstruowana, że w pewnym momencie porodu każda z nas przeżywa pewnego rodzaju umieranie dla samej siebie i każda z nas przeżywa taki moment, kiedy właściwie nie marzy o niczym innym, tylko o tym, żeby ten poród się już skończył. Ja wiem, bo też dwa razy już umierałam i też chciałam znieczulenie, cięcie cesarskie, jakby wszystkie możliwe alternatywne środki, które by ukończyły mój status quo. Niemniej jednak im lepiej kobieta jest związana z położną, im położna lepiej zna kobietę, jej oczekiwania, dlatego tutaj plan porodu też jest świetnym środkiem do tego. I jeżeli ja wiem, że kobiecie zależy na tym, żeby urodzić bez znieczulenia, to ja też jestem w stanie ocenić, czy to jest faktycznie taka sytuacja, w której ona nie jest w stanie znieść tego porodu bez znieczulenia i dalej ten poród będzie dla niej traumatycznym doświadczeniem, czy jest to po prostu kryzys porodowy, który przy wsparciu położnej, czy przy wsparciu duli, czy przy wsparciu osoby towarzyszącej razem go przezwyciężymy, przejdziemy i tak naprawdę sfinalizujemy dzieło.
Elizo, ciebie chyba nie przeraził poród w domu narodzin, bo później zdecydowałaś się na poród domowy, gdzie jak wiadomo pod żadnym pozorem no, nikt ci <laughs> nie poda znieczulenia zewnątrzoponowego. Skąd wynikła ta twoja decyzja?
Mnie nie przeraził poród w domu narodzin i wręcz miałam takie myśli, że mimo że mój poród w domu narodzin był trudny z punktu widzenia fizjologii, to wiedziałam o tym, że gdyby odbywał się gdzie indziej, gdyby odbywał się w szpitalu, w normalnych warunkach, potoczyłby się jeszcze gorzej dla, dla mnie i dla mojego dziecka. W do, dom narodzin zapewnił mi to, że obyło się bez interwencji medycznych i oboje wyszliśmy z tego cało i zdrowo. A gdzieś miałam poczucie, że mój poród nie, do, nie zaczął się do końca spontanicznie. I myślałam sobie o tym, że gdybym uniknęła przyjścia na izbę przyjęć i poród zacząłby się sam, to też być może inaczej by przebiegał. I zrodziło się we mnie takie ogromne pragnienie, żeby to wszystko przebiegło naturalnie i żeby, żeby być jak najdalej od, od lekarza, od, od kogokolwiek, kto będzie w ten mój poród chciał zaingerować.
Bo właśnie, przecież jest tak, że oksytocyna, która się wydziela podczas porodu u kobiety, często hamuje się jej wydzielanie, kiedy kobieta zaczyna odczuwać stres, prawda?
Tak, stres jest absolutnie antagonistą oksytocyny i oczywiście na pewnym etapie stres jest bardzo potrzebny właśnie a propos tego kryzysu. Natomiast w, większo- w większej części porodu stres jest absolutnie niemile widziany, przeszkadza, hamuje wydzielanie oksytocyny, w związku z tym hamuje czynność skurczową. To też może się przekładać na to, że w związku z tym, że jak my to nazywamy, następuje wtórne osłabienie czynności skurczowej, zaczynają się interwencje, tak? Nie czeka się na, na to, żeby na przykład kobieta znowu poczuła się bezpiecznie i przestała się stresować, tylko no, tutaj pomagamy sobie farmakologicznie, tak? Czyli stymulujemy tą czynność skurczową oksytocyną, tą zewnętrzną, tą syntetyczną.
Czyli można powiedzieć, że ty mniejszy ból i mniejszy stres odczuwałaś rodząc u siebie w domu?
O, zdecydowanie. Ja też przez cały okres drugiej ciąży <clears throat> bardzo skupiłam się na tym, żeby jak najlepiej przygotować się do tego porodu, do tego, co mnie czeka, bo nie ukrywam, bałam się, po prostu wiedziałam, co mnie czeka, wiedziałam, jak odczuwa się poród, jak, jakiego typu to jest ból. I skupiałam się na przygotowaniu się z każdej możliwej strony. Jednym, jednym z czynników było właśnie wybranie takiego otoczenia. Oprócz tego postanowiłam się nauczyć relaksować swoje ciało, odprężać się, co później zrodziło też różne zabawne sytuacje, bo moja położna wręcz nie wiedziała o tym, że ja będę aż tak odprężona w trakcie mojego porodu.
To prawda. Z Martą było tak, że ponieważ ten pierwszy poród był długi i trudny i tak jak Marta mówiła, no to nie było łatwe doświadczenie, to też myślę, że wszyscy nastawialiśmy się, że ten drugi poród, chociaż no ja jakby z perspektywy położnej wiem, że ten drugi poród zazwyczaj jest łatwiejszy i szybszy.
Nie był dużo szybszy?
Niemniej <laughs> jednak tak, właśnie tutaj mnie zwiódł mąż Sylwii, Marty, przepraszam, bo po prostu bardzo spokojnie relacjonował, jak to Marta świetnie sobie radzi z tymi skurczami, które się zaczęły, więc ja na spokojnie się wybierałam do nich do porodu. No i finał był taki, że właściwie e, kilkanaście minut po moim przybyciu
Przyjechałaś odebrać dziecko.
tak, przyjęłam poród, tak. Na szczęście jeszcze nam się udało wejść z powrotem do wanny, bo ja oczywiście na, na słowa Adriana, że Marta czuje popieranie, będąc czterdzieści kilometrów od niej, e, oczywiście tam jakieś zalecenia przekazałam, i, a ona marzyła o porodzie w wodzie i e, finalnie żeśmy do tej wanny <laughs> weszły i udało się, e, że malutka urodziła się do wody. Także
A tak jeszcze w dwóch słowach, jakby tak się wymyślić jakieś takie hasło, które miałoby kobiety właśnie zniwelować w nich ten strach przed porodem domowym. Co, co można by powiedzieć takim kobietom, które z jednej strony chciałyby na przykład rodzić w domu, ale z drugiej strony mają zbyt duże wątpliwości. Co byście powiedziały takim kobietom?
Ja myślę sobie, że przede wszystkim kobiety muszą wiedzieć i myślę, że to jest to, o czym zapominamy w tej chwili, że poród jest to podstawowa funkcja naszego ciała. Jest to absolutnie fizjologiczne, natomiast przez to, że porody odbywają się w szpitalu i przez to, że zaczynamy rodzić teraz dużo później, przez to, że jesteśmy szybszym, żyjącym bardzo szybko społeczeństwem, które wszystko chce szybko i bezboleśnie, to niestety te porody no, jakby zaczynają się plasować w kategorii czegoś, co trzeba leczyć. Natomiast tak naprawdę i odbiera się też kobietom takie poczucie, że one sobie świetnie poradzą same przez to, co przekazują media, przez to, co słyszymy od lekarzy, przez to, przez to jakie doświadczenia też kobiety mają e, tragiczne w szpitalach często. Natomiast faktycznie jest to podstawowa funkcja do tego, żeby przedłużyć gatunek i myślę, że byśmy, gdybyśmy nie umiały rodzić normalnie, fizjologicznie, bez wsparcia tutaj farmakologicznego, bez interwencji, to dawno by ludzi już na planecie nie było.
Trzeba po prostu uwierzyć w to, że my nie jesteśmy gorsze w te klocki niż nasze babcie, niż nasze prababcie i uwierzyć po prostu we własne siły.
Absolutnie nie.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękujemy.
E, naszymi dzisiejszymi gośćmi były Eliza Leoniuk i Marta Chrostowska. I zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie.
Dziękuję.
To był program Babskim Okiem. Angelika Olszewska, pozdrawiam. Salve T V.